Jak zaczynałem boksować, największą motywacją było dla mnie obrona samego siebie i dążenie do tego, żeby jednak być kimś, a nie nikim.
Myślę, że boks bardzo pomógł mi ukształtować mnie jako mężczyznę, jako człowieka, który ma jasno określone cele i z podniesioną głową patrzy w przyszłość.
He recorrido un largo camino para vivir y entrenar en Polonia. Sé que me encuentro en el mejor lugar para hacer mis sueños realidad, ser campeón mundial.
Wchodzę, wygrywam i schodzę, wiem, po co to robię i wiem, dla kogo to robię. Po walce, po werdykcie możemy sobie podać rękę, bo to jest oczywiście sportowa złość.
Historia nie zamyka się tu i teraz. Jest to coś niesamowitego, że za pięćdziesiąt, sto, może sto pięćdziesiąt lat będą czytać o takim Krzysztofie Włodarczyku.
Boks w tej chwili jest dla mnie wszystkim, jest moim sposobem na życie i czuję, że nadchodzi czas, nad którym ciężko pracowałem i przyjdzie mi się sprawdzić w ringu.
Yeah, I'm, I'm confident that I can do the job. I know Michael's a good fighter, but I, I believe that I have the tools to get the job done.